Na ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł.
Zdarza się robić, znaczy wiem, że się zdarza, bo to już <laughs> sam odpowiem na swoje pytanie, lektora do bajek. Teraz w sumie dubbing wyparł po części, no, do większych tych produkcji jest dubbing i ten dubbing coraz bardziej w tych animowanych serialach jest przyjmowany, ale lektor też się zdarza.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Znaczy,
I na przykład ja trafiłem na taką produkcję Mój mały kucyk Pony.
było coś takiego. Było coś takiego.
I lektor Maciej Gudowski.
Tak, tak. Wiele lat temu w nieistniejącej już firmie to było nagrywane. No specyficzna produkcja, no ale no to jest tak, no jak lektor przychodzi na nagranie, to nie wybrzydza, lektor czyta, no to co mu dadzą. Jak mu film nie pasuje na przykład o jakimś dyktatorze krwawym i odmówi, nie może, no bo jest w pracy. To chodzi. Jeszcze tylko nawiążę do tego, że tak, są wyspecjalizowane kanały telewizyjne właśnie z kreskówkami dla dzieci dubbingowane i fantastycznie, bo to jest przynajmniej możliwość, no niektórzy aktorzy mają miejsce pracy. Mogą się tam realizować. Chociaż z drugiej strony nie dalej jak 2 albo 3 dni temu czytałem dla jednego ze studiów nagraniowych Toma i Jerry'ego. Też bywa. Do dziś mam w uszach, sprawa sprzed wielu lat, taki fantastyczny serial o strusiu Pędzi Wietrze.
Tak.
Tak. I to czytał przed laty dla też już nieistniejącej firmy nagraniowej Andrzej Matul. Jego interpretacja, jego czytanie tych filmów to było coś fantastycznego. I do dzisiaj mam to w uszach i pamiętam, i tu chapeau bas przed dokonaniami kolegów aktorów, ale on był wtedy najlepszy.
Ale był pan też głosem w tych końcówkach wielu kreskówek, Flintstonowie, czyli był dubbing, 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 ale samą końcówkę
No, wybrano, poproszono o czytanie, jakoś ze mną wytrzymywali długie lata.
lektor Maciej Gudowski.
Później niestety też musiałem z tego zrezygnować, bo to tak było i troszkę uciążliwe dla studia i dla mnie. Kończyłem nagrania, była godzina czasami 22 albo i nawet po, i cała ekipa realizacyjna musiała siedzieć i czekać na mnie, żeby nagrać, nie wiem, do 15 czy do 20 filmów te końcóweczki. Bo to się zmieniają aktorzy, nie można było nagrać jednej dla całego serialu. No i trzymałem tych biednych ludzi, oni już dawno pokończyli swoje zajęcia i czasami siedzieli 2 godziny i czekali na mnie. Nie w porządku, ja nie lubię takich sytuacji. Sam też byłem już zmęczony. Praca o 22:30, tam gdzie wszystko trzeba precyzyjnie wystukać dykcyjnie i zmieścić się, bo tam czasami limity były straszne. 17 sekund na końcówkę, 12 sekund. I praca przy tym to było wyczerpujące, no więc też trzeba było coś wybrać. Tak albo tak. Zdecydowałem, że dziękuję.
Na ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł.